Jak wyglądała twoja historia i walka z ZUS-em? Od czego się zaczęło?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Byłam w ciąży i pracowałam w firmie od kilku lat na umowie o pracę i pewnego dnia ZUS wysłał mi takie pismo wzywające mnie do złożenia wyjaśnień, bo mieli jakieś wątpliwości. No i ja złożyłam wyjaśnienia, ale ZUS uznał, że one są niewystarczające i że wstrzymuje moje prawo do zasiłku.
Czyli ZUS uznał, że oszukujesz państwo.
Tak, że to jest próba wyłudzenia, że ta umowa jest pozorowana i że ona ma służyć tylko temu, żebym ja po prostu no, mogła sobie oszukiwać.
A jak było w rzeczywistości?
No, w rzeczywistości było tak, że ja pracowałam w firmie od kilku lat. Byłam od kilku lat na umowie o pracę, byłam w ciąży, zresztą pracowałam prawie do końca ciąży. I przechodziliśmy jako firma restrukturyzację i tam do nowej spółki musieliśmy przenieść moją umowę. I ZUS był podejrzliwy w tym momencie, kiedy przenieśliśmy tą umowę. Ja byłam na nowym stanowisku i dostałam podwyżkę. I to było dla ZUS-u dowodem na to, że to jest jakaś próba wyłudzenia.
Bo kobieta w ciąży nie może dostać podwyżki, prawda?
Nie
No nie powinna chyba.
Właśnie nie powinna.
No nie powinna.
I jak długo ta walka trwała z ZUS-em?
Skandal.
3 lata. Walczyliśmy 3 lata. Mieliśmy różne też przeboje w związku z tą walką, bo pierwsza rozprawa została unieważniona przez jakiś błąd formalny, którego nie wychwycił ZUS okręgowy i musieliśmy zaczynać wszystko od początku. No ZUS się oczywiście odwoływał uporczywie, blokował nam w ogóle powoływanie świadków, uznał, że świadkowie są niewiarygodni, bo ze mną pracują.
Mhm.
Znaczy pracowali. Znaczy nie pracowali.
No, a rzekomo to nie pracowałaś przecież, więc...
Znaczy nie pracowali, tak.
Sytuacja teraz jest śmieszna, ale pewnie wywoływała bardzo dużo stresu, bo jesteś kobietą, która właśnie co urodziła dziecko, która potrzebuje też wsparcia, nie tylko i psychicznego,
Właśnie. Tak.
Mhm.
ale i finansowego, a tego wsparcia nie dostaje.
Mhm.
I jak sobie z tym radziłaś?
Znaczy u nas sytuacja była jeszcze dodatkowo trudna, dlatego że ja urodziłam chore dziecko, chorego syna. On jest chory, ma chorobę genetyczną i wtedy jeszcze w Polsce nie było leku dla naszego syna.
Mhm.
Więc my staliśmy przed takim wyborem, że albo pojawią się objawy choroby i będzie już za późno, albo póki objawów nie ma, ale my o chorobie wiemy, no to będziemy szukać leczenia za granicą. No i to <laughs> kosztowało nas bardzo dużo pieniędzy, a byliśmy bez mojej wypłaty, bez zasiłku.
Mhm.
Więc ta cała sytuacja była dla nas, dla mnie bardzo, bardzo trudna. Też jak oglądałam też teraz ten reportaż, to mnie to się to wszystko przypomina. To jest bardzo poruszające, aż słyszę, że po prostu drży mi głos, bo Najgorsze chyba w tym wszystkim było to, że ta walka jest nierówna, że ja przedstawiam dowody, a ZUS mówi, a nie, to nie są dowody.
Mhm. No właśnie. Z jednej strony mówią, żeby kobiety w Polsce rodziły dzieci, ale jak my mamy
Och, tak.
No właśnie.
chcieć rodzić dzieci, skoro po prostu ktoś nam chce odebrać prawo do pieniędzy, które nam się należą?
I ten proceder, Daria, jest niestety bardzo szeroki. To nie są jednostkowe przypadki.
Jak tutaj siedzimy, to tak jak Paulina powiedziałaś na początku, każda z nas, każdy z nas zna kogoś, komu coś takiego się przydarzyło.
Mhm. Albo sam miał taki problem.
Albo sam miał taki problem.
U mnie było tak w domu, moja żonę chyba na 2 miesiące wstrzymali przy 2 ciążach wypłatę, nie wiadomo dlaczego.
Widzicie, no jest to absurdalne, a tymczasem wczoraj rozmawiałam z rzecznikiem ZUS-u, który podkreśla, że to są sprawy absolutnie marginalne, naprawdę, no i że nie ma się czym zajmować. No to proszę Państwa, jest czym się zajmować, bo w sytuacji, gdy my jesteśmy nad demograficzną przepaścią, to każda kobieta, która z takiego powodu nie decyduje się na dziecko, bo być może ty nie będziesz tak chętnie myślała o drugim dziecku przez to, co cię spotkało. Bohaterki mojego reportażu mówią mi właśnie, że no przepraszam, ale ja się nie podejmę przechodzenia jeszcze raz przez to piekło. No przecież to jest wyrzut sumienia państwa.
To jest odebranie godności tym kobietom.
Godności, bezpieczeństwa, spokoju. I mówimy tutaj o skali. Na mediach społecznościowych są grupy, które mają po 50 tysięcy członków, Matki kontra ZUS. My się dowiedzieliśmy o tym, dlatego że w internecie jedna z kobiet pisała: 1,5 roku ma moja córka, pozostaje bez środków do życia. W pierwszej instancji ZUS dalej, sąd dalej nie uwierzył w te moje racje. Ja chyba pójdę z tym do uwagi. My filtrujemy takie rzeczy, więc zaczęliśmy się temu tematowi przeglądać i okazało się, że tych sytuacji jest naprawdę sporo. Ja chcę powiedzieć, że dla mnie, jako też dla mamy, no jest to coś, wiecie, naprawdę coś, co trudno zrozumieć. W tym newralgicznym momencie, jak nigdy, potrzebujemy ochrony państwa i spokoju.
Bezpieczeństwa.
Pójście w takim momencie do walki z instytucją publiczną.
Gdzie kobiety są w połogu, prawda?
Dokładnie. Jedna bohaterka, która jest jednocześnie prawniczką i tutaj jest, myślę, że pozytywna informacja też dla ciebie, bo ona przeszła tą drogę z ZUS-em, po 3 latach wygrała, a później jeszcze wygrała proces o odsetki. To też jest ciekawe, bo to jest kilkadziesiąt czy nawet więcej tysięcy, które płacone jest z budżetu publicznego, czyli z pieniędzy nas wszystkich, tak? No ale trzeba tę drogę przejść.
I Martyna, tobie się też udało wygrać, prawda? 3 lata trwała ta droga.
Tak. Tak.
Odsetki jeszcze przed tobą.
A odsetki jeszcze walczymy.
To trzymamy kciuki.
<laughs> Dziękuję. No ja też myślałam, że się to nie uda, ale teraz może się uda.
To się może udać, ale wiecie co?
Może się udać.
Zmierzałam do tego, że poprosiliśmy tą naszą bohaterkę, która jednocześnie jest biegła w sprawach prawnych, o stworzenie takiego listu otwartego. Ja z tym listem otwartym poszłam do Minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, prosząc o pochylenie się nad tym tematem, może zaproszę do uwagi, by zobaczyć, jaka jest reakcja. Ale to, co myślę, że jest najbardziej bulwersujące w tej sprawie, to to, że kobiety w momencie, kiedy ZUS zaczyna się interesować, kiedy ta cała kontrola się zaczyna, pozostają bez środków do życia. Bez środków do życia.
I muszą walczyć, tak.
A często są też samotnymi matkami.
Wyobrażacie sobie to?
Mhm.
Dziś o 19:50 uwaga, więc bardzo Państwu polecamy dzisiejsze wydanie Uwagi. Na pewno komuś może to pomóc, a może, mamy nadzieję, także otworzyć oczy na tę sprawę. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy.
Martyna, wysyłamy ci dużo siły. Walcz tam dalej.
Biorę.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.